7 dwunastych pewnej liczby jest równe 5,5 szóstych. Jaka to liczba? No to sprawdźmy. Dobra. Więc co my mamy? 7 dwunastych z pewnej liczby ma nam dać 5,5 szóstych. Tutaj tą liczbę mieszaną zamienię na ułamek niewłaściwy. Celowo mówię tak dużo tych trudnych wszystkich matematycznych słów, żebyś się osłuchała bądź osłuchał. 6 razy 5 jest 30 plus 5 mamy 35 szóstych. Chcemy wyliczyć x, czyli musimy pozbyć się tutaj o tego. O. To mnożymy razy 12 siódmych. Czyli 7 dwunastych, czemu się tak brzydko zrobiło? Razy x razy 12 siódmych równa się 35 szóstych razy 12 siódmych. Więc to z tym, to z tym, z tej strony mamy x, to się równa 1, 2, 1, 5, czyli otrzymujemy liczbę 10, więc odpowiedź A jest odpowiedzią poprawną.